Cześć, witajcie na kanale Ewangeliczny Challenge. Ja jestem Sandra, dzisiaj jest e, dwunastego marca, niedziela. No i przygotowałam taki fragment. Wy czcicie to, czego nie znacie. My czcimy to, co znamy. No i Jezusowi w tym fragmencie chodziło o to, e, żebyśmy czcili Boga w wolności, w duchu i zwłaszcza w prawdzie. No bo jednak przyznajcie, głupio jest wierzyć w coś, czego tak naprawdę nie poznaliśmy, nie znamy tego. I naszym zadaniem jest po prostu poznać prawdę o Bogu. Dlatego dzisiejszym challenge'em będzie, abyście przeczytali jakiś jeden fragment z prasy, który mówi o wierze albo ogólnie konkretnie o Bogu. No i to tyle. Pamiętajcie też o subskrypcji i łapce w górze. Cześć!